Co to znaczy, że liczba jest parzysta?
To chyba znaczy, że ma parę. Tak?
Co to jest para? Dobrze mówicie. Para to coś, co są przynajmniej są dwie rzeczy, tak? Dwie osoby. Czy my z panią Asią jesteśmy parą?
Mhm, zgadza się.
Słyszę odpowiedź. Świetnie, dziesięć jest liczbą parzystą, bo ma parę. Przekładamy na górę. Jak myślicie, która następna liczba będzie miała parę?
Czy to będzie jedenaście? Oj nie.
Ja tutaj słyszę, że dzieci krzyczą, że to jest czternaście.
Mają rację.
Mhm. Dobrze mówicie. osiemnaście. Świetnie.